Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Zmarł wokalista disco polo. Przegrał z rakiem. Nie kreska je Krzysztof Kurek, wokalista zespołu Manil. Lider zespołu disco polo ze Szczecinka chorował na nowotwór trzustki, poinformował portal discopolo.info. Najbardziej znanym przebojem wylansowanym przez zespół Krzysztofa Kurka był utwór Wino. Krzysztof Kurek zmarł w piątek 23 marca w szpitalu po długiej walce z chorobą nowotworowa. Wokalista zespołu Manil z muzyk związany by pod lat szkolnych. Najpierw był chórzyst, a potem zajmę się GR na instrumentach. Przez kilka lat prowadzi komis muzyczny z unikalnymi instrumentami i SPRZ-em nagbaniajcym. Pracował tak kreska E jako instruktor w Szczecineckim Ośrodku Kultury. Krzysztof Kurek razem z kolegami z zespołu Manil skomponował takie utwory jak Jeśli kochasz mnie, Tylko razem, Nie budź mnie i Wódka. Jednak najbardziej znany piosenk grupy powstał w 2008 roku, był hit Wino, który cechatnie puszczany był w rozgłosniach z muzyk disco polo. Pogrzeb Krzysztofa Kurka odbędzie się we wtorek 27 marca w kościele PW. Ducha Świętego, o godzinie 8. Około 12 nastąpi odprowadzenie NZZ-ków doczesnych na miejscowy cmentarz.